Kiedy kurwa zgolisz brodę?
Ty słuchaj, śmieciu, ty jesteś
Jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Spadaj, szczawiu, gnoju, jakiś buraku.
Co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem. Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę i zaraz mogłem pieszo do twych świątyń progu iść, za wrócone życie podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyznę łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych leśnych, do tych
Głuptasów, ćwoków, takich debilów, takich bałwanów.
zielonych, szeroko nad błękitnym Niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitem, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem,
Śmieszki są, radośni twórcy kawałów tak zwanych. Dzwoni idiota, blokuje linię komuś.
gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą miedzą zieloną. Na niej z rzadka.
Gówniarze nie śpią i blokują, proszę państwa, linię.